Hejka, będziemy z babcią nagrywać dzisiaj tak kto. To jest, że, bo znalazłam to, że mamy na rękach, ty masz tak samo tych samych, że tu jest babcia, tu jestem ja, czyli dy ja i by babcia. I będziemy pytać, czytać pytania i odpowiadać, na przykład są pytania jakieś, nie wiem, kto dłużej śpi, to na przykład babcia odpowiada, że no odpowiadasz na przykład, że ty tu dajesz tą rękę, bo tu masz swoje, a na przykład ja dłużej śpię, to odpowiadam, że ja i tutaj.
No. Tylko to się zgodność będziemy potem, nie?
No właśnie, tak samo, czy się zgadzamy. Ja to znalazłam te pytania, żeby, bo nie miałam kto tego przygotować, nawet z internetu to wzięłam, więc nie, że ja sobie sama wymyśliłam. I dobra, to możemy zaczynać. To jest pierwsze pytanie, kto dłużej śpi? Czekaj. No ja dłużej śpię, bo też w sumie chodzisz, o której to...
Nie mało kiedy śpię. Znaczy, nie mogę usnąć i rano wstaję.
Ja też się nie mogę usypiać, ale ja chodzę gdzieś koło... No, a ja gdzieś koło trzeciej może chodzę spać, no i wstaję dziesiąta, ale nie, ale na pewno ty mniej śpisz. Dobra, kto spędza więcej czasu w łazience? No, chyba ja, ale w sumie ja też tak długo jakoś nie spędzam.
A na pewno więcej jak ja.
No pewnie tak, ale też jakoś dużo. Nie, dobra, kto jest bardziej oszczędny? <laughs> Można dać dwie jakby coś.
Nie.
Że ja?
Tak.
Mi się też obydwie, że ja...
Nie, bo ja jak mam, to bym rozdawała wszędzie.
No, ale ty chociaż rozdajesz.
<laughs> No ale no, to nie jestem oszczędna.
Ale... No i niby trochę tak, ale nie zawsze.
Niech skarpetkę nie kryje, <laughs> tylko jak mam, to daję.
<laughs> Ja skarpety też nie kryję, ale... No ale dobra, ale mi się daje, że tak może trochę, ale nie do końca.
No. Na razie wszystko na ciebie idzie.
Dobra, kto jest wyższy? Bo ja będę wyższa, nie?
No,
Ale w sumie tak dużo jest różnicy w wysokości.
ale jesteś.
Kto ma więcej znajomych?
No ja mam dużo. A czy więcej, to nie wiem.
Ty myślisz, że ty masz więcej. Ty mówisz, to w sumie ty masz kogo?
No.
Tą psiapsi jedną ze znajomych? Ile ty masz?
O, tak z okolicy to jest.
No w sumie tak, ale żeby tak się spotykać z nimi, to nie, nie? No to ja w sumie tak tutaj na miejscu, to też mam tak z jedną, tą Nikolą chyba się więcej spotykam.
No to nie, to nie wiem, czy chodziło.
Tam Kinga jest, to znajomych trochę mam, ale taki właśnie bardziej to z tych Beredanators.
A, to już niech będzie. Albo mogą być razem.
Ale słońce wyszło. Ja wzięłam, że... Nie, ja wzięłam chyba, że ja, ale to ty masz też samo trochę znajomych, nie?
No.
Ale nie, że taki się spotykasz. Ja mam dużo z tych Beredanators ludzi.
No. No właśnie.
No ale to z nimi się najczęściej na koncertach widzę. Kto lepiej tańczy? Że ja kiedy, gdzie ja tańczyłam? Na koncercie skakałam?
Ale jakby, no ładnie.
No ty na tym, na dyskotekach tańczysz.
No to razem.
Ja bym ciebie dała. Ja co, gdzie ja tańczyłam? Na koncertach to ja tylko skaczę.
No, tańczyłaś.
I tańczymy tam na tym, ale tak typowo, to mi się wydaje, że ty. Chodziłaś na jakieś dyskoteki i w ogóle. Dobra, kto lepiej śpiewa? No nie wiem, bo ja...
O, to nie wiem.
Dobra, zastanów się. Ja sama nie wiem.
Ja nie śpiewam, to ty chyba można ciebie dam.
Nie wiem, ja też dam się.
No, bo przy tych z koleżankami ładnie śpiewasz.
No, w sumie, bo to ciebie nie słyszałam chyba, czy nie, czasami coś śpiewałaś.
Ja. Nie.
No ja w sumie słychać tak, no to ja też dobra, ja bym tak nie powiedziała, nie wiem kogo.
Śpiewanie.
Kto lepiej gotuje, no to logiczne.
Kto lepiej gotuje?
A to może ja.
No ty, nawet nie widać swojego, <laughs> ale to do ciebie ci chodziło. Bo ty gotujesz, ja nie gotuję nic. Jak coś gotuję, to czasami. Co ja zrobiłam? Jajecznicę, spaghetti.
No ale...
No ale ty więcej gotujesz, to logiczne, że ty tak samo lepiej gotujesz, nie?
No.
Kto ma jaśniejsze włosy? Ale ty w ogóle jakie ty miałaś swoje? Bo ty masz pofarbowane. To jaki ty miałaś kolor?
Ja takie jak ty podobne.
Serio takie?
Nie, jak była młoda, to miałam blond.
No ale to na razie to ja, że ja mam jaśniejsze na pewno teraz, ale jakie to ja nie wiem, jakie ty mogłaś mieć. Blond miałaś włosy?
No, jak byłam mała.
Serio?
No.
Blondynką ty byłaś? To nie wiedziałam, w sumie zawsze takie brązowe miałaś.
Byś zobaczyła takie, mam zdjęcie małe, takie włosy kudłate, kręcone, taka sucha, w tej sukieneczce.
W sumie muszę mi kiedyś właśnie pokazać jakieś tam, ja nie widziałam, w sumie zawsze brązowe cię widziałam.
No.
Dobra, to ty jesteś, że...
No to ja siebie.
Nie, mnie, kto ma jaśniejsze, no.
A ciebie.
Dobra, kto... O nie, kto ma więcej procent baterii teraz w telefonie? <laughs> Nie masz telefon.
O, to ty.
Ale na pewno raczej nie, ja nie.
Nie mam już.
Ale u ciebie nawet tam procent nie pisze, tam masz takie kreski, nie?
To ty pisz, no.
Ale ja mam pewnie...
A, Daria. Dobra.
No, że ja mam więcej, bo ja mam chyba 80 coś, a u ciebie nawet nie ma procentów, tylko jest to, nie?
Ja tobie każę zamiast siebie.
Te kreski. Babcia nie ma dotykowego telefonu, bo nie chce się nauczyć na dotykowym. A pomyśl sobie, byś miała dotykowe, jakieś snapy byś wysyłała, na Instagrama byś mogła wchodzić.
Nie chcę tego.
No i fajnie, bo to nie, bo nie chcesz coś nowego nauczyć, a tak to byś mogła.
By miała się <coughs> utrudnienie gorsze.
Dobra, kto dłużej układa włosy? <laughs> Nie wiem, mi się wydaje, że może i ty. Ja w sumie rozczeszę i tyle, a ty masz takie, że zawsze układasz chyba, nie?
Nie, pomyliłam, no.
Że ja? Ja rozczeszę i tak układać. Mama jakby była, to by mamie się dało, mama to tyle w łazience.
Więcej. Ja to wezmę tylko tak do góry i już mam ułożone.
No nie wiem, mi się wydaje, że i tak chyba to byś dłużej. Kto bardziej przejmuje się zdaniem <laughs> innych? <laughs> Wiesz, o co chodzi? Przejęłaś?
Też mnie wkurzają i się przejmuję.
To ja wydałam siebie, <laughs> to znaczy obydwie. Obydwie się przejmujemy. Kto ma więcej butów? Nie wiem, teraz też masz w sumie dużo.
Mam dużo.
No ale czy ja mam więcej? Nie wiem, jakie 1,
Razem. O. Ty masz dużo, ja mam dużo.
4. Takie, że chodzę częściej, to 4. Dobra, nie będzie obydwie.
No.
Nie wiem, ile w sumie to byś miała.
Pół worka tam jest ułożone.
<laughs> Kto ma więcej kolorowych ubrań w szafie? No mi się da, że...
No, to ty.
No dawaj.
Daria.
Też masz dużo kolorowych, ale na pewno ja w ogóle mam przecież więcej ubrań, to logiczne, że będę mieć więcej kolorowych. Pytania nam się kończą. <laughs> Kto ma większe poczucie humoru? Że ja? Myślę, że nie, może i ty. Zależy z kim. Ze znajomymi to tak, ale tak przy kimś to ja się nie odezwała, to by się na przykład odezwała.
No.
Kto bardziej lubi zwierzęta? <laughs> Że ja, ty lubisz zwierzęta, ale nie na przykład kotów czy czegoś nie lubisz.
Lubię, ale taką lubię, bo lubię, ale nie głaskam, nie cuduję, nie niańczę.
No to lubisz, lubisz, ale... No ale że tak... No właśnie, to chyba właśnie ja bardziej. Kto ładniej pisze?
To obydwie ładnie piszemy.
Obydwie, bo ja mam inne, ty masz inne. Ty masz takie, nie wiem, ja mam takie, nie wiem jak to nazwać, ale ty masz takie dziwne, tak wykrzywiasz te litery, nie? Ale ty masz te takie właśnie ładne, a nie takie brzydkie jak ty.
Dużo, dużo osób mi chwaliło, że ma ładne pismo.
Bo masz ładne, no to mówię obydwie. Kto się lepiej uczy, uczył w szkole. Mi się daje, że ty. Tak z opowiadania mi się wydaje. Nie, mówię zawsze, że mówiła, że chodziłaś na wagary czy coś, a mi się wydaje, że ty nie chodziłaś?
Gdzie wagary dwa razy byłem w życiu?
No ale to ale uczyłaś się tak dobrze, mi się wydaje. Na pewno lepiej niż ja, co ty mi wydajesz?
Gdzie osioł była patentowany? Szczególnie z matematyki, z ruskiego.
No to ja matematyki też nie umiem.
Ho, ho.
Ale mi się wydaje, że to ty.
Nie.
Ja?
Pewnie ty miałeś lepsze oceny.
No to chyba 1-3. No i to nawet nie jest na pewno. Teraz tak samo. To w sumie to nie mam ocen, nie? Ale...
A teraz ja bym ani bym jedynki nie dostałem, poszła, a ty jeszcze się uczysz.
Jakbyś miała jedynki dać. Ale mi chodzi, że jak ktoś się uczył albo uczy. To teraz ja nawet oceniałam, tylko po prostu te egzaminy zdaję, a tak to?
To ja miałem nawet.
Przecież mi się wydaje, że ty byś...
Nie, ja miałem byle jakie oceny.
Nie myślę, że mówiłaś się dobrze uczysz.
Co ty, ja tak pchałam, pchałam, aby przepchać.
Dobra, nie ma więcej pytań. Chyba, że to jest... Zatykasz ten, weź teraz.
O Jezu.
<laughs> Masz jeszcze jakieś ty pytania czy coś? Jakieś? Bo ja wzięłam właśnie te 18 i nie ma. Ale w sumie byś wymyśliła teraz jakieś. No nie, nie wiem jakie mogły być.
Nie chce mi przyjść na myśl.
Albo są tak samo takie te. Na przykład co byś wybrała, nie wiem, zjeść coś tam, czy <laughs> nie wiem, spędzić. No właśnie, co byś wolała, zginąć w samolocie, czy na statku?
Nigdzie bym nie chciała.
No wiadomo, też bym nie chciała.
Na lądzie bym była
Ale na samolotem czy na statku? Może i samolotem by się przecież zabiło i by koniec by było.
lepiej.
No niż ten. A tu byś jeszcze się pod wodą dusiła.
Pierdyknąłbym.
To chyba nie.
No, a nie, rekiny by mnie szarpały, nie. To lepiej samolocie.
Skąd wiesz, jakie rekiny by były?
No
A to nie zdąży być rekin chyba rozszarpać, bo byś przecież byś już, może by się utonęło.
takie głupie pytanie, ale dobra, to w samolocie może być.
No bo wymyśliłam teraz tak szybko. A to wymyśl jakieś teraz ty. Na przykład w pokoju z wężami czy z pająkami? Bo z wężami bym wolała. <laughs> No wiem, takie są trudne. No, ja sama bym nie, ale chyba z wężami. Ja bym pająków się bym bała bardziej bała.
Ja mogły być w pająki, ale te szczudłaki to bym się bała.
Wolałabyś pająka niż węża?
Tak, tego szczudłaka.
A to takie malutkie, no to wiadomo.
Nie, one są duże, takie, tylko takie szczudła mają.
Takie, co często są w domach.
To tych to się nie boję.
Tu mi chodzi o takie tarantule wielkie.
To nie gadałeś o tarantulach.
Weź, o ciary. Ale węża tak na co dzień widzisz, a pająki częściej widzisz, więc mi się daje, że...
No.
Ale mi jasno to widzicie. Więc ja myślę, że ten, żebym wolała tego węża. Co jeszcze, jakie mogły być? Co byś wolała? O właśnie, na wakacje pojechać do jakiejś tej, do ciepłych krajów czy do zimnych? Nie, no do ciepłych na pewno.
O!
Ale w zimnych też tak było. Jakby do jakiegoś Egiptu pojechać, tak by było gorąco, jak teraz takie upały były. Bo ludzie jak jadą teraz na przykład na wakacjach do jakiegoś Egiptu, ja nie jechała, jak tu masz w Polsce tak gorąco, niby wakacje czy tak samo, ale tam jeszcze byś miała 40 stopni, jakiś, nie wiem, w Dubaju czy gdzieś tak samo.
Nie, to no. O, wyszłabym od razu, bym padła. Za gorąco.
Taki, ale do jakiejś Hiszpanii czy coś, to fajnie pojechać, ale tak właśnie do jakiegoś Egiptu. Z jednej strony fajnie, ale tam jest tak gorąco, jak tutaj w Polsce się nie da się wytrzymać, jak są takie upały.
Najlepsze było w Polsce gdzieś ładne miejsce znaleźć.
Mówię, że najlepiej w Polsce jeszcze gdzieś pojeździć niż za granicą.
Nie, nigdy. My byliśmy chyba na Słowacji chyba jeden raz, tak na chwilę, że przejazdem ty byłaś gdzieś?
Ludzie mają takie parcie za granicę, za granicę, bo za granicę to już
Coś mówi się, że swego nie znacie, a cudze chwalicie, a swego nie znacie.
No. Jakie
W Polsce ile jest ładnych tych, ja na Mazury pojechać czy coś, jak tam jest pięknie.
pięknych miejsc jest w Polsce.
Dobra, nie masz pytań, nie też nie mam chyba. Jak to było 18, a szybko nam to poszło. <laughs>
No, może kiedyś jeszcze to coś się wymyśli.
Dobra. Coś się nagrało. Ja bym nagrała właśnie ten jakiś challenge, albo mąkę musisz jakieś, ale ty też masz jakieś pytania, że jak ktoś chyba źle odpowie, to wtedy wkłada głowę w mąkę, w twarz, albo w wodę, nie, no w mąkę nie, bo jak widziałam, jak ludzie to robiły, to aż im te gluty z nosa miały, ten, robiły te już.
O! No, siabra mi się komina.
<laughs> Nie widać. Więc jak coś, to z wody by lepsze by było. Ale nie wiem, co się wymyśli, ja te pytania mówię, że z neta brałam. Co innego, jakby ktoś nam wymyślił, to by było lepsze, a tak musiałam sama szukać. Ale dobra, to tyle. Dziękujemy za oglądanie, <laughs> zachęcamy do zostawienia łapy w górę, jakiegoś komentarza, <laughs> łapki w górę.
No.
I widzimy się w następnym odcinku. Bye!
No.